Witajcie. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest kobieta, dla której słowo niemożliwe nie występuje, w ogóle nie ma go w słowniku. Agnieszka Wojciechowska. Naprawdę nie masz w słowniku słowa niemożliwe?
Nie, no nie mam. <laughs> Nie mam, nie ma takiego słowa.
Ale jak to się stało, że Agnieszka zapragnęła być strażakiem?
To rodzinna tradycja, natomiast to nie jest tak, że ja od początku chciałam być strażakiem, bo faktycznie kiedyś jak myślałam o tym zawodzie, to wiedziałam, że jest to typowo męski zawód.
Mhm.
Widziałam mojego tatę, który czasami się zrywał w święta wielkanocne, pamiętam do jakiegoś pożaru kurniku. Przez wiele lat y, jakoś idea tej, tego pomagania ludziom mi towarzyszyła. Chciałam być lekarzem, a w ostatniej klasie maturalnej to się zmieniło i nagle tak, będę strażakiem.
Co trzeba zrobić, Agnieszka, żeby zostać strażakiem?
E, tak, trzeba być wysportowanym. E, ja na przykład od zawsze uprawiałam sport i ta spraw- nie miałam problemu z tą sprawnością fizyczną, bo grałam, jak dostawałam się do szkoły, to grałam akurat w pierwszej lidze piłki ręcznej. Natomiast osoby, które tak naprawdę nie uprawiają sportu i dopiero w pewnym momencie decydują się na bycie strażakiem, no muszą troszeczkę włożyć w to sił. Trzeba się dużo razy podciągać, maksymalnie dwadzieścia sześć, żeby dostać tą maksymalną ilość punktów.
Mhm.
No i koperta, dynamika. To też dynamiki nie zrobimy w kilka miesięcy. To jest coś, taki proces, który jednak tą dynamikę nam buduje przez wiele lat.
Czy bywają takie momenty, kiedy e, no chcesz zmienić robotę, mówiąc krótko?
Z jednej strony, jak już zostaniesz strażakiem, to to jest takie twoje paliwo, że to cię napędza i chcesz więcej.
To jest adrenalina, no słuchaj.
Faktycznie ta adrenalina jest czymś, co uzależnia. I pamiętam taką jedną ze swoich tam pierwszych akcji, gdzie mieliśmy jechać i w takim terenie podmokłym, w takim bagnistym nad Wisłą były zwłoki do wyciągnięcia, musieliśmy je wyciągnąć.
Mm.
I, a, i wiadomo było, że te zwłoki już tam są z trzy miesiące. Faktycznie no, poszliśmy, wyciągnęliśmy i było okej.
Bo jak się okazuje, służby mundurowe mają swoją, tak, olimpiadę, macie swoje zawody. Powiedz coś o tym więcej.
Okay. Co dwa lata od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku organizowane są takie zawody World Police and Fire Games. Strażacy, policjanci, Straż Graniczna przyjeżdżają na taką olimpiadę i stają w szranki. A wśród tych sportów jest typowo strażacki sport Fighter Combat Challenge. Sam ten sport to jest coś, co mi pomaga udowadniać samej sobie, że hej Aga, jest całkiem nieźle, jeśli chodzi o sprawność.
Mhm.
Dasz radę.
Co jeszcze jest takiego fajnego w pracy strażaka?
Znaczy, to jest w ogóle taki nietypowy zawód. My jesteśmy dwadzieścia cztery godziny razem. Czy to są święta, Sylwester, różnie, w zależności jak wypadnie służba. W cudzysłowie, musimy być razem. My jesteśmy razem. Jesteśmy jak rodzina, uzupełniamy się. To są takie stosunki, że żyjemy razem, chodzimy razem na siłownię, jemy razem posiłki, pijemy razem kawę, rozmawiamy, ćwiczymy dużo razem.
Czy ty masz jakichś takich swoich, nie wiem, dziesięć przykazań, takich, wiesz, którymi się kierujesz na, na, na co dzień, jak dążysz do celu?
Ja wtedy nie wiedziałam, kim będę w życiu. Też, też miałam jakieś wyobrażenie, natomiast cytując właśnie tego klasyka, najtrudniejsze i najważniejsze decyzje w życiu podejmujemy, kiedy jeszcze jesteśmy młodzi. Udowadnianie sobie i cały czas trzeba się starać, być jeszcze lepszym, jeszcze lepszym. Trzeba bardzo dużo od siebie dawać. Nie oszukujmy się, w zawodzie strażaka Ferrari sobie nie kupimy. <laughs>
A ja, czerwone duże jest.
Ale dokładnie tak, to jest po prostu wymarzone auto. Mam tą satysfakcję w życiu i, i tak naprawdę po każdej służbie ja czuję taką satysfakcję, że realizuję się. My jako strażacy, no że ludzie nas y, lubią, nie za czyste auta, tylko za to, że my niesiemy jakąś tam pomoc. Jesteśmy pracowici. Tak mam takie odczucie, że wszyscy moi koledzy tutaj, z którymi pracuję, naprawdę to są pracowici e, ludzie.
Może pora się sprawdzić. E, dowodem niech będzie na to ta cudowna e, dzisiejsza bohaterka e, Agnieszka Wojciechowska, która, jak powiedziałem na początku, jak przystało na to nazwisko, jest cudowną, ekstremalną kobietą, która nie boi się niczego, nie boi się wyzwań. E, była dzisiaj naszym gościem i mam nadzieję, że przybliżyła wam dość mocno e, cienie i blaski zawodu strażaka. Dziękujemy bardzo za rozmowę. Do zobaczenia. Dzięki, Aga.